Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj krzyżóweczki i linie za łączną kwotę trzydziestu złotych. No i są oczywiście już wydrapane częściowo linie w połowie, krzyżóweczka ta mniejsza też pół wydrapana, a krzyżówka X X L zostawiłam trzy literki. No ale niestety na razie szału nie ma. Żadna wygrana jeszcze nie wpadła. Jakieś tam pojedyncze wyrazy się utworzyły. W liniach jeszcze linii nie ma. Jeszcze sporo brakuje. Zobaczymy, czy dzisiaj coś z tego drapania wyjdzie. No i bierzemy pierwsze super linie i kolejny symbol jest to piłka. Mamy tu jedną, drugą, trzecią i czwartą. Co by nam się przydało? Rolki. Rolki cytryna. A mamy motylka. O, i tutaj łódź by się teraz przydała. Motylek tylko jeden. Popcorn, popcorn, popcorn też jest. Jakiś jeden. Teraz mamy dzwon. Dzwonki też są. Nawet kilka ich wpadło. Wiatrak, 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 wiatrak. Tutaj się schował jeden tylko. O, ale chyba cytryna to nam daje linię. Tak, mamy linię. Cytrynka dała linię jedną. To może jeszcze coś wpadnie. Moneta. Monety to akurat nie ma. Kości. Kości są tu jedne, drugie, trzecie. Jakby były te rolki, to tutaj jeszcze kilka innych linii by się utworzyło. Mamy ptasiorka, ale ptaszek nam daje drugą linię. Więc już na pewno jakaś dycha tutaj się kryje. Dobra, jeszcze dwa symbole zostały. Drapiemy dalej. Mamy kluczyk. Kluczyka akurat nie mamy. I ostatnie słońce. Słońca też nie ma. No dobrze, to mamy dwie linie tutaj sobie i tu mamy, co my mamy? Dyszkę mamy i tutaj mamy pięć złotych, więc piętnastaczek wpadł nam w super liniach.
Czyli już połowę wkładu mamy załatwioną. To może jeszcze w tych pozostałych zdrapkach coś wpadnie. To by było całkiem fajnie. Tutaj mamy, co my tu mamy? Tu mamy jeden wyraz Ada ułożony i niestety nic więcej. Kolejna literka, jest to literka U. Literka U. Tu mamy dunkierkę i puch. I to by było wszystko. A z drugiej strony mamy Bóg. I też chyba tylko to. Więc lecimy następna. No dali V, teraz V to tutaj nie widziałam nigdzie. Kolejne Z. Mamy w bonusowym szprocie. Tu jest tak, pisarz, zima, pisarz, zima. No i chyba, chyba wszystko. A tu jeszcze U ominęłam. Ślepota. Tu mamy tak, laktozę, zgorzelec dwa razy. Tu mamy ozon. No i koniec. Lecimy dalej. Mamy teraz M. Limpopo. Nie wiem, co to jest to Limpopo. Tu nam się układa drugi wyraz Adam. Czyli mamy Adę i Adama. O, i mamy trzeci wyraz zima. Czyli piątka już jest. Piątka już jest. A może coś jeszcze dojdzie, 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 może dojdzie. Dobra, tu mamy tak. Kosmyk. I tylko kosmyk. A to jest w ogóle, żeby było śmieszniej, zdrapka z numerem pierwszym. Teraz mamy S. Jest w bonusie. Tu mamy tak, pisarza, iskrę i kwadrans. Kwadrans na herbatkę, kwadrans. Dobra, teraz tutaj, tu mamy kosmyk. To jest pierwszy wyraz nasz z tej strony, ale więcej S nie widzę. Więc sprawdzamy kolejną, jest to H. Tu mamy puch, jedno H, a druga strona Druga strona w ogóle chyba nie ma, więc lecimy dalej. Mamy teraz E. Literka E. Tu mamy tak. Elf, Dunkierka, Ariel, Hera. I druga strona mamy tak, Zgorzelec, zebra, Noe, Bem, jedwab i wszystko. Przedostatnia literka jest to F. Tu mamy w elfie. A tutaj z tej strony mamy front i etnograf. No i ostatnia literka mamy W. Tu jest kwadrans, czyli tutaj już nic więcej nie ułożymy. Chyba że coś ominęłam, ale wydaje mi się, że w miarę uważnie drapałam. Teraz tutaj mamy walc. Wiedza nam się ułożyła, drugi wyraz. Kwant, krew. No, tutaj już nic nie wymyślimy. Nic nie wymyślimy, więc wychodzi na to, że jest pięć złotych. Literki B potwierdzają, a w bonusiku było sto złotych. Więc w sumie nie dziwne, że się nie ułożył ten bonus. No ale już mamy dwie dyszki, więc jeszcze tylko dycha jakby wpadła, to jesteśmy na zero. Ekstra linie. Kolejny symbol, jaki będziemy drapać, jest to czapka. Tu mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą i szóstą. Dalej mamy parasol. Parasolki też są. Parasolki. Tu jeszcze jedna i na samym dole. No dobra. Kolejny symbol, popcorn. Też się trafił. Drugi. Dalej słonie. Słonie tu mamy dwa i trzeci. Następna jest biedronka. Biedroneczki są, kropeczki. Łódź. Teraz mamy łódź. Tu jest jedna, druga, Dwa razy. Rolki, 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 rolki to by się w tamtej przydały. To by kilka linii wpadło, a tutaj ich nie ma. Balony. Balony też mamy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. No dobra. Kolejny jest rower. Tu jest jeden, jest drugi, trzeci, czwarty. No, cztery symbole. Teraz mamy lody. Lody, lody. Tu są lody. Jeszcze tu jedna. Kolejny symbol krab. Mamy tutaj i tu. Przedostatni jest klucz. Tu jest jeden kluczyk, więcej chyba nie ma. No i ostatnie serce. Tu jest jedno, drugie, trzecie, czwarte, ale to akurat już nam nie dało żadnej linii. Literki kontrolne A, Y, S, więc tu pusto. No i krzyżóweczka na deserek została. W bonusie nam brakuje A i N. I tutaj z tego co pamiętam mamy jeden wyraz ułożony pole, więc jeszcze jest pole do popisu. Teraz mamy W. Literka W. Tu jest Iwona. Tu mamy lawa. Tu jest nadwozie, hurtownia. No i więcej nic. Kolejna T, więc bonus nam już odpadł. A jeszcze tutaj może coś się trafi. Tu mamy dramat, stopa. Tu mamy tak, defekt, elita. Tu nam się układa drugi wyraz, drugi wyraz, etylen. No i zobaczcie, jest trzeci wyraz, Togo. Super, czyli zwrocik na pewno już wpadł, ale drapiemy dalej. Tu mamy etykę, tag, hurtownia, I chyba wszystko. Czyli dyszka jest. Może jeszcze coś dodrapiemy. Co tu mamy teraz? M. M. Mehofer. Hamburg. Tu nam się układa wyraz M, ale to jest pierwszy. Tu mamy M, tu dramat i drugi mim. Drugi mim, czyli tu kończymy na dwóch wyrazach. A nie było, D nie było, N, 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 N też nie było. Czyli tu są dwa wyrazy. Tu mamy trzy wyrazy już. I sprawdzamy jeszcze rumia islam. No to tu kończymy na trzech wyrazach i dziesięć złotych. Tu jeszcze i ominęłam, U ominęłam, ślepota, P było, P było też, P było, <laughs> ale A nie było, N nie było, H też nie było. Dobra, tu jest dycha. I jeszcze trzecia krzyżóweczka. Tu mamy Bombaj, Medyna, Lama, Prom się układa, ale to jest chyba pierwszy wyraz. D nie było, tu seler jest drugi wyraz. Tu mamy jeszcze M, armia, ale nic więcej nie wymyślę. W bonusie było sto złotych, a tu powinny być literki O, więc jest dyszka. No i dzisiaj całkiem przyjemnie, bo w sumie na cztery zdrapki wygrały trzy i dały całkowity wkład, czyli trzydzieści złotych, więc drapanie na zero. Bardzo fajnie. Nie ma minusa, to jest najważniejsze. No plusa też nie ma, ale nie jesteśmy stratni, więc super. Dzisiaj moje ulubione liniowe krzyżóweczki się super spisały. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć. Hej, wiecie co, dogrywam, bo no jak sierota znowu ominęłam jeden wyraz.
I w krzyżóweczce, no przecież literki kontrolne O to jest wygrana dwadzieścia złotych, a nie dziesięć. P to jest dziesięć złotych. No tutaj w tej krzyżówce drugiej mamy cztery wyrazy. Filet, ser, pole i togo. Więc dzisiejszy odcineczek to było trzydzieści złotych wkładu. Tutaj mamy dwadzieścia, piętnaście, trzydzieści pięć, czterdzieści złotych, więc jesteśmy dziesięć złotych na plusie, a nie na równe zero. Więc no ja sierota, sierota, ale czasem mi się mylą po prostu te litery, czy P to jest dziesięć, czy O to jest dziesięć. No, tak wyszło. Niestety, ale dogrywam, żeby <laughs> było już wszystko jasne. dziesięć złotych na plusiku, trzydzieści złotych wkładu. Fajne wygrane dzisiaj. Trzy zdrapeczki z czterech wygrały, więc wynik rewelacyjny. Dobra, kończę na, na dzisiaj już te swoje wywody. Dzięki serdeczne jeszcze raz. Trzymajcie się cieplutko. Buziaczki, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.